Dzień dobry, cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Po długiej przerwie, po długiej przerwie, no ale zaraz sobie jeszcze o tym pogadamy. Także tak, poza nagraniem, jak widzieliście, zacząłem kana expić, dlaczego dowiecie się później. Zdobyłem na e, Chinie e, lepszą, lepszy młotek oraz właśnie e, tą tarczę Galapagosa. Też jest w sumie dobra, bo nie dość, że miała więcej poziomów niż tamta tarcza, to jeszcze jest to ekwipunek, wiadomo, ten legendarny. W sensie nie ten taki ten ostateczny, tylko ten taki po prostu lepszy od normalnego. I tutaj właśnie widzicie przebitkę z moich, prawda, ta była z, no właśnie, z tej brygady kościólców. I tutaj z areny, którą zaraz zobaczycie, jak wygrałem, ale generalnie łatwe to były misje, nie? Zap- zapamiętajcie to słowo, łatwe misje, no bez problemu, nie? Się je przeszło. Tutaj fajny, fajne przyzwanie. I już możecie na timerze widzieć, że pięć sekund zostało. I <laughs> wygrałem poprzez czas. No nie udało mi się tam zniszczyć ich wszystkich, ale mniejsza o to. Punktem dzisiejszego programu jest oczywiście arcybies. I ten arcybies no zapadł w mojej pamięci, ale nie jakoś bardzo. Nie był to trudny arcybies. No ale taki miernik wam chcę powiedzieć, jaki jest na tej mapie. Jak widzicie tego stworka, tego grzyba, nie? Jak, jeżeli go szybko zabijecie, to znaczy, że powinno wam pójść łatwo. Przynajmniej powinno. No. I właśnie generalnie bardzo dobrze mam ustawiony team. W sensie, no mam po prostu yy, no, siekierkę na tym kanasulcie, która go zatruwa. Tylko on niestety usypia mnie, bo ten wiatr cały czas wieje w lewo. O, teraz się zmienił, no. Yy, nie słuchajcie, co mówię, okej? Dawno nie grałem w patapony bardzo, także przepraszam, jeżeli kaleczę rytm. No ale bywa, muszę się znów przyzwyczaić, bo mam w planach nagrać trochę odcinków. Ale wiecie, jak to jest ze mną. Ja już nic nie mówię, bo naprawdę miałem odcinek nagrany z tej areny właśnie, tej wcześniejszej.
I chciałem tylko go przetworzyć i wrzucić dzisiaj. Ale co? Wchodzę na projekt. Dupa, nie ma nic. Żadnego, nic, kompletnie. Wszystko było pousuwane. Nie wiem, czy robiłem jakieś czystki czy coś, ale zapomniałem się troszeczkę. Ale cóż. Bijemy się i no właśnie. Został zniszczony. Dostaliśmy dosyć fajną skrzynkę. Może coś z niej wyleci. I prze-, tutaj zrobiłem cięcie oczywiście, bo <laughs> szedłem minutę. I przechodzimy do następnego poziomu. Generalnie następny poziom jest trochę trudniejszy, aczkolwiek powinniśmy dać sobie z nim radę. No ale zobaczymy. Tutaj znak mówi tam swoją, swój wierszyk taki fajny. I ogólnie chodzi o to, że po prostu musimy zdążyć na czas. Bo właśnie aktywowaliśmy, nie mogę tego nazwać pułapką, ale po prostu miernik czasu. Jak dojdzie do końca, to drzwi się zamkną i nie będzie można przejść dalej, czyli przegramy, nie? No właśnie. Teraz tak sobie idziemy, idziemy. Nie ma żadnych przeciwników, słychać tylko jakieś tuptanie. Hmm, kto to może być? Trent? Że on śpi. No i nasza kochana salamandra, Boże, jak ja dawno jej nie widziałem. No, od, od razu na mnie nakrzyczy, no bo co. Zostało sześć minut do końca, zapamiętajcie sobie to. Minutę trzeba było, no prawie minutę, tak pięćdziesiąt sekund, trzeba było do nich podejść w ogóle, a to jest dużo czasu. No generalnie twórcy jakoś to tam wyliczyli, ale jak to jest z tym naglącym cię czasem, no nagli, nagli, aż się samemu ponaglasz i możesz zrobić jakieś błędy, co jest troszeczkę denerwujące. Niebezpieczne wręcz. E, co w tym poziomie mnie wkurza? No, co w pataponach może wkurzać? Ogień. Nieustanne podpalanie, przez co nie mogę poprawnie wykonać kombosa. Teraz akurat się udało zdjąć dwóch za jednym zamachem. Tylko najgorsze w tym wszystkim jest to, że jak to samo jest ogień. O właśnie, wcześniej gadałem o tym rytmie i teraz widać. Gdyby nie ten rytm, już bym szedł do przodu, a tak straciłem dziesięć sekund około. No bywa, nie? Ale nadal pięć minut, cztery czterdzieści pięć, więc powinno być ok. Zobaczymy, zobaczymy.
Kolejne dwa trenty, jak widać. Ładujemy się i atakujemy, st- standardowa sekwencja. Aha, i ogólnie, e, bo miałem gadać. <laughs> Dlaczego e, na początku pokazałem wam tego Kana e, jako Yumiego? E, bo generalnie on był na trzecim levelu i zagrałem sobie raz i ulepszyłem go na czwarty. Ale po co? Zapytacie się. E, no bo chcę zamiast tego z tyłu Wondrappy, chciałbym Yamszę. I nie, to nie jest Yamcha z Dragon Balla, tylko taki odpowiednik tego Wondarapy, tylko że on ma taki fajny, no po prostu wali jakimiś statusami, nie? Efektami statusu. Na przykład właśnie podpaleniem, usypianiem, czy takimi. I zobaczcie, to jest kolejne tracenie czasu. Palą mi się i nie mogę zabić Trenta wystarczająco szybko. No możecie sobie zobaczyć, ile już czasu straciłem, już połowa czasu. A my jeszcze nie dotarliśmy do końca. Przecież trzeba jeszcze przejść, no nie? No i salamandra oczywiście co blokuje, podpala, powiększa się, a jak oczywiście ją zabijemy, to nie, także można iść dalej. I znów atakować tam kolejne przeszkody. Nie, trzeba poczekać, aż wybuchnie. No i znów trzeba się oczyszczać i tak dalej, tańczyć w stylu pataponów. Ale no. No i zobaczcie, nie? Zabiliśmy i nie możemy podejść do przodu, tylko trzeba czekać, aż wybuchnie. Możecie sobie zobaczyć, ile na tym sekund stracimy. E, jakoś tak dwa pięćdziesiąt dwa, nie? dziesięć sekund, dopóki nie poszliśmy do przodu. No, jest to problem, jest to problem. Bo nie jest to ostatni trend na naszej drodze. No zobaczymy, czy zdążymy. Mam nadzieję wielką, bo mamy jeszcze dwa przyzwania, więc możemy z nich zrobić pożytek. Mamy też nawet dobre skrzynki, chociaż na, na dziewiątym poziomie trochę odstaje. I zobaczcie, znów podpalenie i nie dokończyliśmy, a tak już byśmy szli do przodu, tylko musimy się teraz oczyścić, naładować i zaatakować. To jest największy problem tego buildu, tak nazwijmy to build. E, no dlaczego? No jak widać, no muszę poświęcić aż jedną komendę, żeby w ogóle zacząć yy, wklepywać komendę ataku, nie?
Plus może mi się nie udać. Albo pierwsze, albo drugie, także tracimy albo jedną, albo dwie komendy. A to jest dużo czasu, jedna czy dwie komendy, naprawdę. No jak kryt wejdzie, to giną te potworki, ale... Zobaczcie, znów musimy czekać i znów stracimy dziesięć sekund. To jest masakra. Także no, lecimy do przodu. Potka, przyda się. Ten jest duży trend, a dlaczego? No zaraz zobaczycie. Zaraz zobaczycie niespodziankę. Mamy minutę na walkę z tymi dwoma potworami. Zobaczcie, to nasz ukochany trend niebieski. Eee, ale my mamy w zanadrzu za to przyzwanie. Zobaczymy, ile zadamy. Bo końcówka przyzwania dobrze zrobiona może coś pomóc. Najgorsza jest ta salamandra, bo ona denerwuje po prostu. I podpalenie. No podpalenie jest jeszcze gorsze niż salamandra, ale to w sumie jest to samo, bo salamandra ogniska podpalanie. I zobaczcie, cały czas lata bohater podpalony i nie ma co zrobić. Eee, no właśnie. I te nasze strzały zrobiły dosyć mało. Zobaczcie, no trend jeszcze jest zielony, nie? Salamandra wybucha. My dopiero ładujemy, atak robimy. No i to jest zdecydowanie za mało, a nasz team jest za mało tankowny. Nasz bohater umarł. Jedyny sposób, żeby go teraz przywrócić, to przyzwanie. Atakujemy jeszcze, może coś się ugra. Zobaczcie, żółte H P się zrobiło. Ale pyk, pyk. I teraz ja się sam skapłem podczas grania, że czas mi się skończył, więc nawet nie byłoby jak tego naprawić. No właśnie. Porażka. Dawno jej nie widziałem naprawdę. Porażki. A myślałem, że to będzie prostsze. I teraz drugie podejście. Gorsze skrzynki. No i tak samo. Jeżeli wam się filmik spodobał, spodobał wam się powrót, to zostawcie suba, lajka. No i do następnego. Cześć!